Ej, ja pierkur... Du, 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 push pineapple, shake a tree.
Sałatkę!
Aga du, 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 push pineapple, grab coffee. To the left, to the right, tum, ta, tam, tam, ta, tam. Come on dance every night, na hula melody.
Dora Melody, D, D, D.
Hmm. Kurwa, przepraszam. Boże, piłam. Jezus. Nikt nie słyszał, nie? Kto tu nastawiał tyle ścian? O ja pieprzę! Jezus! O, Jezus! Kurw! Jezus!
Ja nie mogę.
O, o. Jezus, zawał. Jezus, Wojtek, wiesz jakie to jest kuźwa głośne? Się odśpiałeś.
Wiem.
Najpierw mi kuźwa kuciapa wyskoczyła na twarz i później jeszcze strzeliła, nie? Nie widzę jej. Ej, ale jak atakuje tej? A! Ja pierkur! Boże! Co? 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 Jak?
Że Google.
Tak.
Co powiedziałaś, Mejka? Kurwa, płaczę. Za kim? Idzie za tobą! Nie, tak nie na prosto! Majka, czemu ty zrobiłaś to? Kręć! Kręć! Nie wyjdziesz drzwiami, czubie! Nie. Jezus Boże, nie w pizdu! O Jezus! No i tak mnie pijdojnie. Nie wolno. Ej, sto osiemdziesiątkę mu zrobiłam. On myślał, że mnie wypierdoi. Ej, widzieliście to? Wiecie, że ja bym zginęła, <laughs> gdyby mnie trafił. Ale mówię, a se zrobię, a se zakręcę gałą. Oby mi nie zabimbał. Kurwa! D. O, nienawidzę. Nienawidzę tego kuźwa dźwięku. O, powiedziałam, nie powiedziałam nic. Nikt nic nie słyszał. Idę się zamknąć w sobie. Jestem tyrtnięta. Tu w ogóle jakiś ślepy zadupek był.
Możesz poszukać skrzynki z apteczką.
Jezus! Jezus! Boże!
Patrzyłam do tyłu. Puść mnie! Jezus, co? Co się stało, Boże? Co? Ja pieprzę.
Aga, traf D S-a.
Jezus, mój pierwszy D S!
Brawo.
Mam! Mam! Kuźwa Leono! No nie, no i teraz się po...
Brawo!
po, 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 po. Kuźwa, Wojtek!
<laughs>
Dobra.
Pięknie, brawo.
Jest Spirit, czy jest Spirit
Spirit, Spirit Box. Kuźwa, S T!
Jest Spirit Box.
Poltergeist?
Och, Boże, nie wytrzymam zaraz. Dobra, chyba jej nie ma. I will korzystać z situation. Jezus! Jezus! Boże, kuźwa! Ja pieprzę! O kur... Fatality, ty żeś ocipiał. Kurwa! Da! Da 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 da. Jak ona wyskakuje. Uuu. Idź, idź, idź! Ona idzie? Kur...
Ty się śmiejesz, Ciapongu, ty. Po twojej lewej chyba.
Majmejka prawą stroną i pamiętaj, że kule będą <laughs> jak ktoś biegnie.
Co to jest?
Da, Majmejka nie...
No kur...
Ten jak biegnie, szalony.
No weź tego Kacpra, powiedz mu, żeby stał!
Stój, Kacper!
Żeby...
Bo będziesz miał w konsolę.
Kurwa. Kurwa, wszystko co mogę, to przyjmuję na twarz. No Aga! Miało być dobrze! No
Ty, on idzie po koronę, patrz! Co za, za gość! No patrz!
Poniewierałaś mnie!
Czekaj.
Nie! Weź tam ponad ręki i teraz naciśnij F.
No. Boże, Boże, nie, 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 Boże, Tomek, ja dostanę zawału.
Trudno. Teraz się żyje.
O, Jezus. To jest taki bonus, nie? Czekajcie, zagram w ten, Titanic.
Ale fałsz, kuźwa! Oh my god! No teraz to oni na pewno w tej wodzie nie zamarzną, bo ze śmiechu nie wyrobią.
<laughs>
Szybciej.
Aaaa! Kur...
<laughs> Ja nie wyszedłem z tego, się tylko wyciszyłem na chwilę. <laughs> Dobra, idę.
Pa! Ja wiesz co, ja może dla bezpieczeństwa ja wyjdę z tego T S A na razie. Ej, to jest...
No co to jest, Agata?
Ja wiem!
Ty nie wiesz, co to jest?
Jezu, kramla! Klamra! <laughs> Kramla! No na końcu szczaiłam, no, że to jest kramla. Kramelka. Boże.
Klamerka.
<laughs> Kramelka. Dobra, nie zrobimy jej zdjęcia. Ile masz jeszcze zdjęć?
Co?
On jest very...
O! Kurwa, opanuj się, kobito.
O Boże.
Bo to kuźwa w stresie.
No jest taki se, ale wiecie, przynajmniej wiem, o co chodzi. A! Jezus! Nienormalna, kurde, mi się spuszcza kuźwa na głowę, no. Boże święty. Kurby zapiał! Oh, Jezus. Wiedziała mnie. Dzięki gostom. Dobra, ja idziemy tu?
To. Kurwa! Lupuję się z tobą. Bier ode mnie te swoje fingerprintsy, kurde. Jakaż... Zdziro! Long flashlighta, ty.
Jaki long, strong flashlighta?
O, to weź long mojego.
Ty jesteś chory! Ty jesteś chory! Ty jesteś chory! Nie zbliżaj się do mnie. Znowu nie.
E, tak, mam, mam je w kolejce, mam już chyba siedem filmów, więc jeszcze jest jakieś dwadzieścia.
Ja, y, kurby zapiął. Ja montuję na siedząco. Boże! Przeczyta...
No ja też.
<laughs> Przeczytałam to, co Magda napisała. Magda, kuźwa, w sensie na bieżąco, nie siedząco. <laughs> Jezus.
<laughs>
Montuję na siedząco. W sensie, że montuję na bieżąco i no.
No.
Tego Deseitka wczoraj też.
I się zdziwiłem, bo się zastanawiałem, kuźwa, jak ja montuję. Ale ja też siedzę wtedy. Wojtek, psycha nam spadnie.
No przez to się nie będziesz na zapalny.
Kur... Kuźwa, Orędowski!
Ale to jest osiem stopni, osiem stopni.
O Jezus Maria, ja pierdolę.
dziewięć, chwila, osiem, osiem, osiem.
Jezus! Ona ma czerwone włosy, ja muszę je mieć. Skąd ona je ma? Pokaż się. Kto to? Kto to? Halo? Kim jesteś? Pokaż. Jezu. Ja muszę mieć te czerwone włosy, no nie wytrymia mnie. Moja Kate ma czerwone włosy. A co ty masz, kuźwa, na nogach?
Ciekawe, czy on zaliczył ducha.
Ej, ja zrobiłam zdjęcie.
Duch, duch. Interakcja, interakcja. Kości.
Dobra, idziemy, chodź.
Wypieprzamy. Nie wierzę.
Chodź, może dla bezpieczeństwa wyjdźmy tyłem, co?
No lepiej.
Bye, duchu.
A, kurwa! Co to jest? Ja pierdolę, gdzie jest wyjście? Kto to był? Ja go zabiję. To było Wojtusiałka?
<laughs> Nie wiem, kto to był. No, Boże! Ja pierkur, w długopisie. No kuźwa, bo mi skier wyskoczył. A! Ja pierkur! Ja wychodzę stąd! Wychodzę, kuźwa! Mam dość, kuźwa, tej gry.
Nie krzycz tym echem.
Kto ma echo, kuźwa?
Aga, jesteś głośna!
O, Boże, straszą, kuźwa, nie wytrzymam.
Bez, z
Ale
Maciek, ale jeżeli nas jest czterech, to musiały być czterech.
tym życiem. Trzech w sensie dajmy.
zwykła latarka, strong flashlighta, no i każdy sobie sam w swoim zakresie po prostu.
Kurw! Pierdoczę te interesy!
Ewentualnie zwykły.
Bo słyszę jak chrocha, bo ona robi tak.
A! Jezu! A ja ją nawet zaczęłam! Nie. O Jezus! Kuźwa! Czy oni cię tu macają, czy nie?
No kuźwa, wypadł. Wypadł.
Jak z tymi kurde butelkami nienawidzę jej. Aha, tak! Dobra, kumam czacie tej. Ej, Majka lubi, ona lubi. Co się stało? Ej, co? Kurde, nie spojrzałam na czat i nie ogarnęłam, że mi spidoił. Ja nie jestem wcale łatwiejsza! Jezus! Kuźwa, bo cię zastrzelę, długopis cię zastrzeli.
No idź, my chcemy po raz pierwszy sami zajść, idź tam!
Kuźwa, chodź Maciek.
Dobrze. Tomek, chodź, idziemy, po, poszukamy orbów w tym.
Aga, udawajmy, że nie było telefonu, tak?
Chodź, Tomek, na kamerach poszukamy.
<laughs> Już nie było telefonu. Jakiego się kuźwa nie cieszyć, kuźwa. To już takie rzeczy.
Mam telefon, który dzwonił, mam telefon, który dzwonił, nie jest to iPhone.
To ten? No co ty?
Weź go do domu, weź go do domu.
No ten.
No i co w związku z tym? Ja pier... O.
Co to było? To ktoś tam dychnął? Czy co to było?
Nie mogę iść. Boję się. A! Jezus! Boże. Pogięło?
Ale dobrze, Mulet, niech ci będzie.
Nie wiem, on sobie to nagrał pewnie.
Który to?
Halo?
No Maciek.
Maciek!
Undecided, czyli Maciek.
Agnieszka, wiesz co?
Limbo.
No bo wy kuźwa drzecie te kuciapy, już nigdy nie wiem, które jest które, kuźwa.
Pewnie poznała cię.
Ej, słuchajcie, wczoraj miałem update Windowsa, nie?
No.
No.
I mi spierdolił dźwięk z nagrywarki i nie mogę, i nie mogę nagrywać nic z konsoli.
Eee,
W żaden kurwa możliwy sposób.
Tomek? Boże.
<gasps> Nagrywacie!
Nie! Ale twoje spierdolił jest na live'ie.
I to się nazywa kultura.
I jest ruina. Alright. Full zestaw. Kur... O Boże, Esti, ja pierkur. O, jakie to kuźwa jest głośne. Jezus, nie, kuźwa. Już. Jezus. Wyłącz tą grę. Nie. Jak to ocenić?
Mnie brzuch boli.
Nie mogę oddychać. Ja myślałam, że, ja myślałam, że po twoim, po twoim rysunku nie będzie nic gorszego. Man. A ten tam burczy. Nie wejdziesz tu, nie? Ja pieprzę, kuźwa! O ty. <laughs> Ja pierkur. I ta gra, i ona jest awesome, naprawdę. Ja dlatego lubię Residenty, naprawdę, przysięgam. <laughs> Co? Co to?
No, że ręką pocałunek wysyła.
I te trzy włosy na głowie.
Ej, ma...
Duszę się, duszę się daje dziewięć.
Ale ja nie wiem, czy kaczki się całują. A, powinnaś kota obok dorysować.
O, o, przestań.
No dawaj zwierzęta.
Hey Siri, translate penis to German.
Penis.
In German, penis is penis.
Penis.
Penis.